Dzień dobry. Oto pułapka na myszy i szczury Monster firmy Bros. Oto jak działa. Tu po prostu naciskamy. Ciężko się to dociska. Typu nie widzisz, nie dotykasz. Nastawiona. Tu hop. Nastawiona, szczur sobie wlezie dwustronna miejsce. No wezmę jakiś badyl. Wystarczy wziąć jakiś. Jak mysz sobie wlezie do tego, albo szczur, to możecie się domyślić, jaka jego historia będzie. Na pewno nie będzie przyjemna, ale nawet dobroć jest jej dobra. Co mnie zaciekawiło, bo na pudełku wszystko pisało. Jakieś po 17 zł na Allegro. To odkręcamy. Wsadzamy jakieś jedzenie. Hops, zakręcone. Zakręcone. No i tak to działa. Tu wszystko się nastawia. Gdyby chciał ktoś zobaczyć, czy coś się chyciło do środka, to wystarczy zrobić, nacisnąć tu takie kliczki, siup, siup. Hops, już idzie zobaczyć. To całe idzie odpiąć. Następnie przypnąć. To coś. Próbowane, dobrze działa, chyto. A to już po jednym dniu na strychu, na dworze, nadepniesz, nic się nie dzieje. Zobaczysz myszy. Nie trzeba ich zatruwać jakimiś chemikaliami. To mogą zjeść nawet zwierzęta i umrzeć przez tą chemikalię. Jeżeli mamy taką pułapkę, to nic się nie stanie zwierzętom. Działa szybko i skutecznie. Nie trzeba kupować jakichś drogich trucizn, tylko wystarczy taka pułapka.